Laura Pawela. W swej sztuce zawsze potrafiła spojrzeć krytycznie na otaczającą ją rzeczywistość, ale i autokrytycznie na siebie samą, swoją rolę artystki zarówno w sztuce, jak i w społeczeństwie. Zestaw 9 krótkich filmów jej autorstwa to kilka sytuacji. Są to sytuacje bardzo proste pod względem dramaturgicznym, zarazem możemy je określić jako dziwne albo zaskakujące i tak też je odczuwamy. Obraz jest czarno-biały. Artystka minimalizuje więc ilości bodźców wizualnych po to, by tworzyć emocje i dotrzeć do emocji odbiorcy. W filmach bardzo ważna jest warstwa dźwiękowa. Jest ona ściśle powiązana z obrazem, ale to dźwięk nadaje tym pracom artystyczną wyrazistość. Jest także tym czynnikiem, który w największym stopniu jest odpowiedzialny za oddziaływanie na emocje. Jakiego rodzaju są te emocje? O tym artystka w żaden sposób nie przesądza, nie ukierunkowuje naszych odczuć. To musimy sprawdzić sami.